Chwała Tobie, Królu
Tobie, Królu wieków. Pan z wami.
i z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Jakub był ojcem Józefa, męża Maryi, z której narodził się Jezus, zwany Chrystusem. Z narodzeniem Jezusa Chrystusa było tak. Po zaślubinach matki jego Maryi z Józefem, wpierw nim zamieszkali razem, znalazła się brzemienną za sprawą Ducha Świętego. Mąż jej Józef, który był człowiekiem sprawiedliwym i nie chciał narazić jej na zniesławienie, zamierzał oddalić ją potajemnie. Gdy powziął tę myśl, oto anioł pański ukazał mu się we śnie i rzekł: Józefie, synu Dawida, nie bój się wziąć do siebie Maryi, twej małżonki, albowiem z Ducha Świętego jest to, co się w niej poczęło. Porodzi syna, któremu nadasz imię Jezus. On bowiem zbawi swój lud od jego grzechów. Zbudziwszy się ze snu, Józef uczynił tak, jak mu polecił anioł pański. Oto słowo pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Siądźmy. Kochani, staje dzisiaj przed nami ten, który jest nie tylko jednym z wielu świętych, ale jest świętym zupełnie wyjątkowym. Taki ubogi dobroczyńca. Ubogi to człowiek, który wszystko ma u Boga. I niewątpliwie taką osobą jest święty Józef. Ubóstwo w naszym chrześcijańskim życiu też ma polegać na czymś zupełnie podobnym, by Boga uczynić największym swoim skarbem, by oddać Mu serce, by oddać Mu siebie, by oddać Mu wszystko.
Ubogi dobroczyńca, bo przez ręce świętego Józefa tysiące ludzi na całym świecie otrzymuje wciąż i każdego dnia mnóstwo łask, darów, które przechodzą od Józefa przez jego ręce, a są składane w sercu Maryi i w sercu Jezusa. Święty Józef nie wypowiedział żadnego słowa, przynajmniej Ewangelie nie zapisały żadnego ze słów, które miałby wypowiedzieć. A mimo to jest takim niemym patronem Kościoła. Nie mówiącym, nie wypowiadającym słów, a jednak głoszącym, bardzo wyraźnie mówiącym, poprzez życie, poprzez swoje decyzje, tak bardzo wiele. To człowiek o dojrzałej wierze, bo został wystawiony na próbę wiary, podobnie jak jego małżonka Maryja. Józef przeżywa jak Maryja swoje zwiastowanie. Zauważcie, że zarówno w zwiastowaniu Maryi, jak i w tym zwiastowaniu Józefowi jest na początku lęk. Archanioł Gabriel, przybywając do Maryi, mówi do niej: nie bój się. Anioł mówi do Józefa: nie bój się. Ten sam początek, ten sam lęk, ta sama niepewność. Możemy przypuszczać, że ilekroć Bóg zbliża się do człowieka, my niepewni przebiegu tego spotkania, celu, dla którego zbliża się ku nam, możemy odczuwać w naturalny sposób jakiś rodzaj lęku, niepewności, zakłopotania. To trochę tak jak z Zacheuszem, który był zakłopotany, no bo, no bo Jezus taki dobry, taki święty, a ja taki słaby, taki biedny, taki brudny bywam. W tym zakłopotaniu sam Pan Bóg przejmuje inicjatywę. Mówi: nie bój się, po czym ogłasza to, co chce ogłosić. Józef, jak słyszeliśmy przed chwilą w Ewangelii, Ma wziąć do siebie Maryję, bo z Ducha Świętego jest dziecię, które się w niej poczęło. Józef jest człowiekiem, który próbował ocalić Maryję od zniesławienia. Chciał ją oddalić w ukryciu, potajemnie. Niech dziewczyna gdzieś urodzi, gdzieś daleko, niech będzie daleko od ludzkich języków, niech nie czeka ją kara, którą prawo przewidywało dla wiarołomnych kobiet. Przecież wiedział od anioła, że Maryja jest czysta, że nie dopuściła się żadnego przekroczenia, że od Boga z Ducha Świętego jest to, co się w niej poczęło. Więcej, anioł mówi: Józefie, ty będziesz teraz ważny, bo to ty nadasz imię temu dziecku, które się w niej poczęło. To imię będzie mówiło, że On zbawi świat z jego grzechów. To imię Jezus, Zbawiciel. Józef jest tym, który nadaje imię, a więc jest tym, który bierze odpowiedzialność za Jezusa. Jezus jest pod opieką Józefa tym, kim jest każde dziecko zapatrzone w osobę swojego ziemskiego ojca, Jezus w osobę swojego ziemskiego opiekuna, który będzie wszystkiego uczył, kształtował w Jezusie. Pomyślisz sobie, coś mi tu nie gra, przecież Jezus jest Synem Bożym. Tak, ale człowieczeństwo Jezusa kształtować będzie na ziemi Józef. Józef jest człowiekiem zupełnie wyjątkowym. Powiedziałbym nawet heroicznie działającym w heroicznej miłości, w heroicznej wierze i w zawierzeniu. No bo wyobraź sobie, przychodzi do niego Boży posłaniec i mówi mu: ty masz się podzielić swoją żoną z Bogiem, bo ona będzie matką mojego syna.
Józef jest człowiekiem niezwykle cichym. Mówi, nic nie mówi, ale czyni wszystko tak, jak tego od niego oczekuje Bóg. Mówi, nie mówiąc, niech rozbrzmiewa wola Boża, niech rozbrzmiewa Bóg. Ja pozostanę w cieniu Jego słowa. Józef jest człowiekiem niezwykłej miłości. Chroni Maryję i Dzieciątko w drodze do Egiptu. Jest tym, który ratuje ich spod przemożnej ręki Heroda. Dopiero po jego śmierci wrócą do siebie. To konkret, to nie obietnica. To jest człowiek, który autentycznie działa, opiekuje się, bo kocha, bo rozumie, bo chce pomagać. Józef jest tym, który przejmuje opiekę nad dorastającym Jezusem. Kiedyś podszedł do mnie tu w tym kościele człowiek, notabene też mający na imię Józef, który powiedział tak: no dobrze, mamy tu w kościele i Boże Miłosierdzie, mamy Matkę Najświętszą, mamy siostrę Faustynę, ale nie mamy świętego Józefa. I wtedy powstał zamysł, aby poprosić o namalowanie obrazu świętego Józefa i wprowadzić go do tej świątyni, by on poczuł się u siebie, ale i my byśmy się czuli z nim związani. Zwróciłem się do malarza, artysty Siergieja Szemieta, który w kościele świętego Józefa na osiedlu Kalinowym, dokładnie te obrazy znajdują się w tej chwili w refektarzu plebanii, namalował pięć pięknych, symbolicznych scen z życia świętego Józefa. Ksiądz Adam wczoraj przywiózł taki katalog z owymi pięcioma scenami z jego kościoła i prosił, abym na zakończenie dzisiejszej mszy świętej przekazał wam ten katalog w prezencie. Ale pozwólcie, że skupimy się na tym obrazie, na który patrzymy, bo oto obraz świętego Józefa. Prosiłem, żeby Siergiej Szemiet zechciał namalować go wedle swojego pomysłu, z jednym zastrzeżeniem. Proszę nie malować małego Jezusa, którego Józef trzyma na ręku, ale proszę namalować Józefa z młodym Jezusem.
Dlaczego? Pomyślałem sobie, że Józef, który jest jednocześnie patronem, może być i wzorem dla ojców, którzy sprawują troskliwą opiekę nad swoimi dziećmi, nad swoją żoną. I powinien być odkryty przez nich, przez nas, jako ten nadzwyczajny opiekun. W tym obrazie, który wygląda dla wielu w pierwszej chwili nieczytelnie, mamy wieloznaczność prostych symboli. Zacznijmy od tego, co widać najbardziej. Wyróżniona postać jasna Jezusa. Jezusa, który trzyma w ręku lampkę oliwną, trzyma światło. Światło w ręku Jezusa. Autor mówi do nas: pamiętasz słowa Jezusa? Ja jestem światłem. Kto idzie za mną, nie będzie chodził w ciemności, lecz będzie miał światło życia. Ja jestem światłem życia. Czy jestem dla ciebie światłem również? Atrybuty świętego Józefa, tej postaci stojącej za Jezusem, ciemniejszej postaci. Józef zawsze w cieniu, Józef nierozświetlony, Józef stojący w kącie, Józef nie narzucający się. I te dwa atrybuty, które są jego atrybutami. Trzyma w prawej dłoni lilię, symbol czystości i niewinności. Nad tą lilią niknąca biała plama, tak jakby autor czegoś celowo nie domalował. Ta niknąca, jasna plama, plama światła, w którą wchodzi lilia, to znak, że dar Jezuso, Józefowej niewinności jest darem Bożym, jest darem od Boga. I drugi symbol Józefa to warsztat stolarski, przed którym stoi Jezus i stojący za nim Józef. I narzędzia stolarskie na tym warsztacie. Zauważcie, warsztat, przed którym stoi Jezus, nie jest tylko warsztatem. Ten warsztat jest jednocześnie stołem ofiarnym, jest ołtarzem.
Skąd o tym wnioskujemy? Przed Jezusem rozłożona jest biała szata. Ta biała szata to białe płótno, na którym On wspiera swoją rękę, to symbol całunu, w który zostanie zawinięte po śmierci ciało Jezusa. Jezus od początku żyje w świadomości tej drogi, którą będzie musiał przebyć, a jest ona przewidziana przez Ojca. A więc warsztat, który staje się jednocześnie stołem, który staje się jednocześnie ołtarzem dla Jezusowej ofiary. Są ponad postaciami, nieco u góry, w rogach ob- obrazu, aniołowie. Aniołowie są zawsze świadkami wielkich tajemnic. To jednocześnie Boży posłańcy, którzy błogosławią z nieba. Błogosławią z nieba Józefa, błogosławią Maryi, bo Jezus staje się błogosławieństwem dla świata. Tylko dlatego, że Maryja i Józef w swoim zwiastowaniu, nie rozumiejąc niczego na początku, przyjęli w pełni wolę Bożą. Wracam jeszcze do tej białej plamy. Ja wprost zapytałem żartobliwie Siergieja, czy brakło mu farby. On mówi nie. To jest biała plama wyrażająca jasność z nieba spływającą na ziemię poprzez Józefa, który jest bohaterem tego obrazu. Józef, patriarcha z rodu Dawida. Józef, czuły opiekun Jezusa. Jeśli mówię o Józefie, jeśli próbuję wydobyć jego atrybuty, jeśli próbuję określić jego rolę, to tylko po to, byśmy wiedzieli, że mamy takiego wspaniałego przewodnika i opiekuna, którego chcemy i mamy naśladować. Dlaczego? Bo to wszystko, co robimy i to, czego nie robimy, ma ogromny wpływ na innych.
Jeżeli będziemy starali się żyć, biorąc z Józefa choćby odrobinę we własne życie, będziemy mogli podarować to, co Józefowe, tym, z którymi będziemy się spotykać, których Bóg postawi na naszej drodze, ale też już pod jednym dachem tym, którzy są tuż obok nas. Święci rodzili świętych. Z ich sposobu bycia wynikała świętość tych, z którymi się stykali. W naszym spotkaniu ze świętymi podczas tych rekolekcji też chcemy się ich dotknąć bez lęku. I chcemy, żeby nas poprowadzili swoimi sprawdzonymi ścieżkami. Bo święci rodzą świętych, bo święci wzywają do przemiany serca, bo święci są zupełnie wyjątkowi. Chcemy zawierzyć się Jezusowi przez to, że będziemy Mu wierni jak święty Józef. Chcemy czynić to, co potrafimy i co możemy. Chcemy pamiętać o naszym spotkaniu z Bogiem na modlitwie, o naszej celebracji Eucharystii w każdą niedzielę. Chcemy pamiętać o naszym wezwaniu do pracowitości i do zaangażowania w pomnożenie dobra. W to, czym jest dzielenie się życiową mądrością z młodymi. To jest nasze, wasze zadanie. My jesteśmy potrzebni innym. Wyjdźmy z tych rekolekcji z tym przekonaniem, że to było po coś ten czas tu spędzony. Po co? Byśmy wynieśli w naszym sercu myśl, postanowienie, dobre słowo i dzielili się nim z innymi. Żyjemy wśród innych ludzi. Dajmy im przykład życia wiarą. Dajmy im przykład tęsknoty za Bogiem. Dodawajmy im odwagi, aby mimo trudności, na jakie napotykają w życiu, to normalne, nie odchodzili od Boga. I jeszcze jeden mały obrazek.
Jest takie bardzo znane, mówią, że najpiękniejsze sanktuarium poświęcone świętemu Józefowi we Francji, w Cotignac. Sanktuarium zupełnie wyjątkowe. Docierają tam ludzie, którzy ze swoimi karteczkami zasypują wprost świętego Józefa prośbami, intencjami, walą drzwiami i oknami, chciałoby się powiedzieć, wierząc, że ten nadzwyczajny opiekun, znawca życia, patron dobrej śmierci, patron Kościoła, błogosławi. Błogosławi samotnym, nieszczęśliwym, błogosławi rodzinom. Idą tam tłumnie. Ale kiedy wejdziesz do tego wspaniałego sanktuarium i znajdziesz się w prezbiterium, to patrząc przed siebie, próżno ci będzie szukać wizerunku głównego patrona tego kościoła. Odnajdziemy zaledwie niewielką figurkę Maryi, która wtuliła się pod krzyżem. Żeby spotkać gospodarza tego sanktuarium, o którym opowiadam, trzeba się odwrócić i zobaczyć, że stoi gdzieś tam z boku, przy wejściu, tak jakby pilnował żony i syna i dbał o to, żeby przypadkiem ich nie zasłaniać. Wyjątkowy patron, który staje się patronem naszej wielkopostnej drogi. I my prowadźmy wszystkich do Jezusa, nie zasłaniając sobą tego, co najważniejsze, tego, co od Boga, tego, co prawdziwe. W tym, by kroczyć do Jezusa i za Jezusem, pragnie nam pomóc wspólnota. Najpierw ta wspólnota, która jest wspólnotą ludzi ochrzczonych. Przychodzimy na Eucharystię niezależnie od tego, czy możemy pożywać Komunię Świętą, czy nie, bo jesteśmy ochrzczeni, bo wierzymy, bo potrzebujemy Bożej bliskości i Bożej łaski na co dzień. Ale jest też taka wspólnota, którą współtworzymy tutaj, przy parafii Miłosierdzia Bożego na Wzgórzach Krzesławickich. Wspólnota, która jest środowiskiem naszego dorastania, dojrzewania. Jest to wspólnota, która może nam także pomóc w rozeznawaniu pewnych sytuacji naszego życia i w modlitwie, Przyjdź do tej wspólnoty, jeśli czujesz taką potrzebę, jeśli sprawy Boże są dla ciebie ważne, jeśli potrzebujesz rozeznania. Spotykamy się w każdy trzeci piątek miesiąca, z wyjątkiem wakacji, o godzinie osiemnastej. Najpierw w kaplicy Dolnego Kościoła, a potem w sali Jana Pawła drugiego. Wejście jest tam za zakrystią. Trzeba ją obejść w kółko i wejść po schodkach potem na dół. Jeśli nie byłeś tam jeszcze, to zapraszamy cię. Przyjdź, pobądź z nami, pobądź z Jezusem, który jest także pośród nas. Skąd ja o tym wiem? A mówię to z całą pewnością. Ponieważ Jezus powiedział, gdzie dwóch albo trzech zebranych jest w imię moje, tam ja jestem pośród nich. Nie mówił dwóch świętych, nie mówił dwóch zbawionych, nie mówił dwóch porządnych, nie mówił dwóch mężczyzn, dwaj, dwaj mężczyźni, nie mówił nawet dwóch ochrzczonych, powiedział dwóch zebranych w imię moje. A przecież my zbieramy się w każdy trzeci piątek w imię Jezusa, dla Jezusa i z Jezusem pośrodku. Niech święty Józef wyprasza wszystkim i każdemu z nas z osobna te łaski, które są nam najbardziej potrzebne.